Ja sobie piłkę pogram, której nie ma. <laughs>
No hejka, a raczej hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale Marty, czyli moim. Standardowo witam się z wami ja i standardowo nie wita się z wami Klaudia. <laughs> Standardowo Ola się ze mnie śmieje. Mamy dzisiaj ostatni trening w tym sezonie. Boli mnie łokietek. Nie mogę zajmować się dzisiaj bramkarstwem. Nie wiem, co mi trener wymyślił, czy w ogóle odczytał wiadomość na Facebooku i w ogóle miałam coś do powiedzenia i zapomniałam co. Ola, może ty wiesz?
A, tyle mi mówisz, że ja wszystko wiem.
Pomyślałam sobie, że jak ostatni vlog, to wezmę kamerkę na klatę i wszystko by było fajnie, gdyby nie to, że pomyślałam o tym na chwilę przed wyjściem z domu i nie mam naładowanej kamerki, więc ile wytrzyma, to wytrzyma.
Boże, żadnej piłki nie ma.
A reszta to nie wiem. Ola, idziemy pokopać?
Nie ma piłek. A przecież damie się nie chciało.
Jakbyś słuchała przed chwilą, to byś wiedziała, że boli mnie łokietek i nie mogłam wziąć. No tak naprawdę to piłki były za ciężkie, bo tam były jeszcze kamizelki i coś tam, i coś tam. Zostawiłam to młodym, silnym, zdrowym, których nic nie boli. Możesz to teraz powiedzieć.
Co? Marta, nie nagrywaj mnie?
Nie, hej, cześć.
Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marty. Tym razem niestandardowo witam się z wami ja, bo już no długo się z wami nie witałam. No ale jednak wróciłam.
Patrz, jakie my jesteśmy jednomyślne. Ja powiedziałam coś podobnego.
Tak?
Tak, także są dwa wstępy w jednym filmie, bardzo podobne do siebie.
To... Dobrze, to nie było planowane jak coś, żeby nie było.
No.
W ogóle patrz, co mam.
Czekaj.
Skarpetki.
No, ale najpierw pokażę, jak Ola się bawi z siatką tam.
<laughs> Mamy nowe siatki, nawet mają metkę.
Tak, zostawiłam Olę z tym. Troszkę.
Marta, bo po co tam jest zawiązane?
No właśnie, nie wiem! Założyli nowe siatki i założyli je źle. Rozumiesz to?
No to piłkarki muszą to naprawić.
Poplątali coś. Trzeba to naprawić.
Wiecie co? Powiem wam historię. Myślałam, że tutaj jest napisane Coca-Cola. To nie jest napisane Coca-Cola.
Takie mało piłkarskie te skarpetki. A teraz idę do Oli zobaczyć, jak radzi sobie z siatką. Ktoś poplątał. To jest pod tym. Ech. Ciężkie życie piłkarek, co? I na jeden trening jeszcze w dodatku trzeba to rozplątać. Ale Ola sobie ze wszystkim poradzi, wiadomo.
No.
Nie to co jakaś Marta.
Ale to i tak jest za krótkie.
Ale patrz, teraz tak będzie i ty zejdziesz z tej siatki. I powinno być chyba...
No zobacz, gdzie to jest. To powinno być tu.
No.
Marta, i tak było to za krótkie i w ogóle jak ja to mam tutaj, przepraszam.
To jest bardzo dobre pytanie. No ładne te nowe siatki, ale mógłby ktoś to ładniej założyć. Na razie są założone na ile, Ola? Na takie 3+, nie?
No.
Albo na taką dwóję na szynach.
I tam sznurek się pruje, naprawcie.
Naprawcie sznurek.
Ona się nie powinna kręcić, więc paluchy w dół i ją uderzać od dołu, żeby się nie kręciła. Jedzie, ta. Nieźle, 6-2.
Lewandowski, 93.
7-2. O Jezu, ale was robią, ty!
Ty, powinieneś zrobić teraz przybliżenie na Martę, jak tutaj dryblowała.
Masz takie, o, dokładnie takie, patrz. 17,49 na Allegro. Weź mi wyślij do tego linku, co?
Trener bramkarz. A kto to tam jest? Pani Natalia Borowska se przyszła.
Taka modelka.
Jak na plażę. Patrz, jaka modela. Nie patrzy, udaje, że nie zna.
Nie zna typiar.
<laughs> Nie zna. Przyszła na trening, nie zna nikogo.
Tak, nie zna nikogo. A może ja dołączę do tej drużyny?
<laughs> A tak sobie fajnie grają. Tutaj bramkarka jako skrzydłowa sobie gra. O, tutaj bramkara jako skrzydłowa. O, teraz ostrości mogę zobaczyć. Za szybko biega, za szybko biega! Tutaj mamy trenera na bramce. Ola jest na pozycji Ada. Tutaj Oliwia sobie piłeczkę prowadzi. Klaudia to jest wolny elektron, ona sobie biega gdzie chce. O, patrzy. Podniosła rękę, żeby zobaczyć. Jak daszek. Może teraz zobaczy.
Idzie do nas.
O, Marta przybiegła. No, krzywo macham, bo nie mogę się za bardzo ruszać.
Worek!
<laughs> Przyszła nie wiadomo po co.
<laughs> Natalia w krainie cukierków.
O, zobacz, tam idzie kolejna gwiazda.
Poczekaj. A, widzę.
Złapią? Złapią.
Bo, czy to jest Julia?
Julia?
Mm. Też bizneswoman.
Marta, przepraszam, to była ręka Karoliny, nie kamera.
Osłoniłam własnym ciałem kamerę.
Tak.
Jedna bizneswoman.
Dziewczynka i druga.
Plażowiczka.
I druga biznesmen.
I nie widzę. A, już za daleko poleciałam. No nie mogę. O, i tu. Bo niebieska ten.
Tak. Właśnie mówiłyśmy o tym do kamery. I tam... Coś chciałam powiedzieć.
O, czy Marta strzeli? Nie. Ej, ja myślę, że Marta powinna mnie zatrudnić. Jak nie znajdę sobie jakiejś przyzwoitej pracy kiedyś. Dobrze, to ten moment. Teraz znajdziemy kogoś do wywiadu. Przepraszam, pani Aleksandro. Bawię się w dziennikarkę. Co pani powie o meczu? Proszę. Proszę <laughs> się wypowiedzieć.
Brak słów na to. Nie komentuję.
A co pani powie o meczu?
Ja. A to jest mikrofon.
<laughs>
Że jestem roztrzepana.
Tak jak krzyczałam.
Że troszkę się zmęczyłam, ale to przez słońce, że nie wykorzystałam iluś sytuacji, że nie umiem strzelać, <laughs> jak w sumie wszystkie.
Nagrałam kilka takich.
Tyle sytuacji zmarnować, to tylko my potrafimy naprawdę.
Dobrze, dziękuję za komentarz, do widzenia.
A jeszcze jedna rzecz. Miałam wrażenie, że złamałam nos. No dobra, nie złamałam, ale że coś mi się stało z nosem i czułam tak wilgotno trochę w nosku, więc myślałam, że leci mi krew.
Krew. To jak Krasnal ci kiedyś rozwaliła.
Tak,
A czy Krasnal ci...
Krasnal nie dość, że strzela dla nas, dla ich bramki.
A Klaudia Łyzińska grała tylko z pomarańczowymi.
Tak. O, kto tu umarł? Ktoś tu umarł.
To ja.
Dobrze, a co pani powie na temat tego meczu?
Był fajny, tylko Klaudia grała cały czas z białymi. I w sumie to się zastanawiam, czy aż z białymi, czy nie z zielonymi. I dopiero na końcu ogarnęła, że jest sama.
Ty też w sumie grałaś z przeciwnikami, bo nie strzelałaś.
Nie. To nie zgadzam się z tą opinią. Po prostu Klaudia grała z białymi.
A mam nawet taki fragment nagrany, gdzie nie strzeliłaś.
Bo mi słońce świeciło.
No. I pokazałam nawet ciebie.
Ej, sorry, sorry.
Co? A tutaj kolejna plażowiczka.
Witam.
Co pani powie na temat meczu? Pani przyszła w ogóle na sam koniec, także, ale może...
Tak, przyszłam, ale widać było zaangażowanie. <laughs> Tutaj niektórzy się co prawda opalali, ale <laughs> uważam, że było świetnie.
A ja chciałam powiedzieć jeszcze, że tylko trochę odejdę, żeby było słychać, ponieważ ja nadal nie wiem, czy jak się dotyka tego mikrofonu, to jest dźwięk jakiś, więc teraz próba.
No dobra, spadać!
I jak teraz tego Marta nie wstawisz, to będę zła.
Tak, sobie powolutku. Oj!
Jak normalnie, nie, jak kogoś jest mniejszy do wstawię.
Ej, weźcie wrzućcie piłki, co?
Dobra, także...
Do tego, do worka.
A co to za dwie z tyłu się obijają? Nie biegną, tylko idą. Proszę bardzo. I ładnie. O, tam za Martą też. O, tutaj ta pani też idzie.
Na drugą.
A nie trupta.
Na drugą.
Chciałam mi zrobić.
Hej, cześć, żegnajcie wszyscy bardzo serdecznie. Żegnamy się ja, ja, ja.
I ja. I co, no mam nadzieję, że tam Karolina ponagrywała jakieś fajne rzeczy, że obejrzeliście sobie coś ciekawego. Dzięki wam za oglądanie i widzimy się w nowym sezonie.
Po wakacjach, pa.
Cześć! Cześć!
O, Marta dośrodkowuje. O nie, dotknęłam zooma chyba. Przez przypadek. Marta, jakby co to zooma dotknęłam przez przypadek, bo chciałam oddalić i pokazać, jak dośrodkowujesz, ale tego nie nagrałam, bo się pomyliłam. No także.